Czas na powrót. Na potężny powrót i zobaczcie, jaką battle przygotowałem. To może być naprawdę ciekawa battle. Może to być ciekawa batla. Mamy wszystkie skrzynie, czyli bez boosta, na booście, na Jesterze. I dałem plug case'a, Steampunk, AWP, Gigabułę, Summer Case'a, Breakouty i na końcu nie 4% Crimson, tylko damy 4% Slotera. I niech to będzie Underek. Underek na 3 osoby i liczymy też na zwyklaki. Czyli na zwyklaki, ewentualnie na boosta, nie tylko na Jestera. No może w końcu coś jebnie z tych zwyklaczków. Pierwszy zwyklak plug case. A 8 Ziko, no jakby ten kałach był minimal wear, może fabrycznie nowy, no byłoby lepiej. Ale niestety, dwie pierwsze zawiodły, zobaczmy, czy Jester zaskoczy. No niby wpadło coś lepszego, ale mógł to być już ten Bowie Knife Gamma Doppler. Steampunk bez niczego. No najlepszy przedmiot to rewolwer. Na buście Emeczka Baskill i Royal Paladin. I zobaczmy teraz Jesterek. Ja pitole, mamy glovesy, niestety. Bez emeczki Night dla nikogo. Trafią glovesy i tracimy niestety, ale prowadzenie. Zobaczmy AWP na buście. No nic specjalnego. I teraz Jesterek. O, Wildfire i to Well Worn. No. Średnio, mamy jeszcze sporo skrzynek. No ale na razie te bez boosta i na booście. No średnio. Może Gigabuła. O, mamy Glocka Bullet Queena. Zobaczmy, czy na Jesterze wpadnie Karambit Slotter na prawo. Proszę. Nie ma nic. Na Jesterze w ogóle chyba... Na Jesterze gorzej niż na booście. Summer Case na booście daje nam emeczkę Chantico Fire. I powiem wam, że będzie ciężko. No będzie ciężko, chyba że teraz Jester zaskoczy. Dwa noże na prawo. Ja pitole, mamy Oriona. Teraz imagine scenariusz by był, jakby z jednego zwykłego breakouta wleciała kosa przykładowo na środek, a później na Jesterze na prawo i dwa motylki, ale no ten scenariusz raczej tutaj nie do zrealizowania. No i zobaczmy, czy na Jesterze w ogóle... O, coś wpadnie. Takie dwie kosy na prawo. O nie, ja pitole. I znowu, ty, zobaczcie w ogóle to. Znowu dwie kosy pokazało. I będzie Bowie. No będzie Bowie. No, zaczęliśmy naprawdę kiepsko, bym powiedział. I mam piątala. Ja myślę, że za piątala kliknijmy 4% slotera. Ale nic nie będzie. Ej, a jakbym kliknął na farta. 2% Dragon Lore, zostawiam tu serduszko, zobaczmy, może to będzie powrotniak.
No, jest to dobre kliknięcie. Jest to dobre kliknięcie. A ja bym kliknął jeszcze 1%. Okej, na 1% nic już nie będzie, ale udało się kliknąć Karambita Lora. Zobaczmy jeszcze 4% Slotera. Oj, tutaj nic już nie będzie. Ej, jest jakaś batla? O kurde, za trójeczkę, dobra, wjadę tu. 3 skrzynie Cursed Case na Jesterze Underek. Oj, zaczynamy kiepsko. I w ogóle, że tutaj nic nie wpadło. Teraz, proszę, druga. Oj, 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 dalej średnio. Ja pierdzielę, ej, powiem wam, że ta batla tragiczna. Jeszcze Rosso nas ogrywa i powiem wam, że ta... Oj, zmarnowana truja. Zmarnowana truja. Mamy Glocka akcję, sprzedajemy tego Glocka i ja robię underka. Ja robię underka, tylko że ja robię innego. I damy sobie tak, 1% Sloter 3 razy, 1, 2, 1, 4. Damy 1% Dragon Lore, robię takiego undera. Robię takiego undera na 3 osoby. Powiem wam tak, no najlepszy scenariusz, dwie M9, ewentualnie M9 i Dragon Lora. Wjechał jakiś forshell. No i zobaczmy, czy tutaj na 1% coś wskoczy. Niedawno na 1% wleciała M9 Sloter fabrycznie nowa. Za 120 ziko ta skrzynia. O właśnie, mamy jeszcze do Daggersy, jak widzicie na 1% też się da coś trafić. No ale nie jest to M9. Ok, i mamy teraz 2,4%. No i zobaczmy, proszę, M9 na środek. Nie ma. No i na 4% jakby body samu nam trafił, byłoby pięknie. Ale nie trafia, no i na 1% będzie ciężko. I no, zgarniamy. Batla 1676, a mamy tutaj 1697, mamy dwie koski. Ale to nie jest to, czego oczekiwałem, a szkoda, że tam nie wleciała ta Dragon Lorka. Byśmy się naprawdę konkretnie podzielili, ale zróbmy coś takiego na szerdzie na 4 osoby. Na 4 osoby taki szerdzik, tyle że tutaj jeszcze dorzucam skrzynię 2% Dragon Lore. No i zobaczmy, damy sobie najmocniejsze boty. Najmocniejsze boty, które potrafią trafić, no i liczę na to, że one w tej batelce trafią. No i pierwsza skrzynia zawodzi. Zobaczmy jak druga. Mamy 1%, to jest bardzo mało. No okej, nie ma nic. No i zobaczmy, trzecia, ostateczna 1%. Czy z trzech skrzynek na 1% coś wpadnie? Niestety, ale nie. 2%. Okej, też nic. No i dobra, 4%. Tutaj chociaż jedna M9. No przeleciały 3 M9, 1 i 2% Dragon Lore.
Jest Dragon Lorka na 1% fabrycznie nowa i jeszcze jedna. Nie ma, ale jest dobrze. Na 1%. Na 1% wjechała, mamy glovesy Emerald Weby Field Tested. I to jest dobry podział. To jest dobry podział. Sprzedaję te glovesy, robię takiego samego underdoga. I dzisiaj liczę na procentówy. Robimy takiego samego underka i jestem ciekaw, czy ten underek się też tak ułoży. Jakby to był underek, ta wcześniejsza batla, no byłoby zdecydowanie lepiej ze względu na to, żebyśmy się podzielili na trzech, a nie na czterech. No ale zobaczmy, no może na 1%, że udało się trafić w ogóle Dragon Lore i to fabrycznie nową, a nie przykładowo Battle Scar, to i tak jest hit, więc jest dobrze. No i trzy skrzynie 1% nie dały nic, zobaczmy jak 2%. Czy już coś wskoczy? Dwa noże. 4%. Jest druga M9. Niech wjedzie jeszcze Dragon Lorka, proszę. Nie ma? No, 2%, proszę. Dzielimy się na dwie osoby, dla mnie i dla Rosso mamy super podział. Mamy super podział, jest M9. Jest M9, ja tą M9 sobie na razie zostawiam i myślę, że mogę sobie resztę sprzedać. Przypominam, że trwa rozdanie i to myślę, że konkretne. Mega konkretne. Macie Glocka Fade'a za 5 dych, macie M9 Black Laminat za 2 dychy, macie Klasika za 15, AWP Boom za 9 Ziko i w sumie Glocka Fade'a. Generalnie jak wjeżdżacie za 5 dych z moim kodzikiem, no to macie szansę zgarnąć każdego z tych przedmiotów, czyli M9 Klasika, AWP, no i Glocka Fade'a. Mistrzowskie rozdanie. Mistrzowskie rozdanie, no tyle osób próbowało zgarnąć Glocka Fade'a, na razie się nikomu nie udało. Najwięcej szans miał Robo, bo wjechał chyba najwięcej, bo ten awatarek jego jest największy. Pamiętajcie jednak, że strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz. Nic nie trafisz i odradzam. Odradzam Ci wpłacania tutaj na stronę, jednak jeśli chcesz już zrobić jakieś skiny, no to możesz to zrobić właśnie z moim kodem, klikasz zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Pamiętaj, że te przedmioty zgarniasz razem z wpłatą jako prezent, nie jest to losowanie. No ja Wam powiem, że po takich trafach ja Wam mogę jeszcze coś dorzucić. Ale czekajcie, co? Może jakiś kałaszek? Ja myślę, że sobie pierwsze co to otworzymy 9 na buście. 3 słabo. Kolejne 3 lipa. Kolejne? No mamy już kałaszka Asimowa, to jest lepszy drop. Tutaj dalej lipa. I lipa. Dobra, i teraz odpuścimy z szybkim trybem, z boostem i otworzymy sobie na razie jedną na Jesterku. O kuźwa, Fire Serpent, Case Hardened, Two Inheritance, Monster, a trafiamy kuźwa AK Slate'a. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. No tutaj na Jesterze trafiłem szósty najgorszy możliwy przedmiot do trafienia. No polećmy jeszcze raz z tą skrzynią.
No Redline jest tutaj wysoko, ale to jest field tested zwyklak. Więc jeszcze raz do trzech razy. Do trzech razy sztuka, jak to się mawia, ale nie w tym przypadku. Niestety mamy kałacha, ale jakiegoś okropnego. Zróbmy Undera i ja myślę, że Undera zrobię w taki sposób, że damy sobie... A dajmy Fracture Case'a dwa razy na Jesterze. Damy te Ore Howler Case'a. Jak tak myślę, damy jeszcze jednego Summerka, damy jednego Dreams and Nightmarka, damy jednego Breakouta na Farcika. I damy tą skrzynię AK-47 dwa razy, robię takiego Undera za trójeczkę. No i jestem ciekaw, czy ten Under na 8 skrzynkach, no nam wejdzie. I może akurat będzie tutaj jakiś fajny skinek dla Was jeszcze na rozdanie. No i jestem ciekaw, jak zaczniemy Fracture Case. No, bez niczego specjalnego, nawet ten Digielek Printstream nie wjechał. Zobaczmy, jak drugi Fracture. No jest Digielek, ale well worn, okej, bez StatTraka, bez niczego. Jak ten Orehular? Mamy Empresika? Minimal Weara? Nie ma tragedii, szkoda, że nie fabrycznie nowy. Oj, Summer Case, no mógł tutaj wypluć kostkę, no ale na razie ułożenie mamy całkiem niezłe. Dreams and Nightmare nie daje niczego. Zobaczmy Breakoucika. Oj, też nic nie dał, no bo tutaj motylkiem moglibyśmy już kogoś odpulić, ale niestety AK4... Trafiam hydroponikę. I jeszcze Monstera. No i tutaj załadował się niestety, ale pieprzony standardzik, wysyłamy tam faka. Ja myślę, że otworzę jeszcze jedną skrzynię AK-47 i zobaczmy. No jeszcze jeden na Jesterze. Trafiłem w ogóle najlepszy możliwy przedmiot na batelce. Trafiłem najlepszy możliwy. No zobaczcie to. Hydroponika, drugi najlepszy to jest AK Fire Serpent. Mamy Kałacha Monstera, no otworzę jeszcze jedną Jetsecik, Hydroponika, mamy AK Uncharteda, dobra, no dołożę Wam jeszcze Monsterka. Monsterek będzie za 8 ziko, on będzie dostępny od czwartku, od godziny 15:10 i w sumie tyle. No dodatkowo za 8 ziko. Za 8 ziko jeszcze coś takiego macie do zgarnięcia. Ja mam 13, a zobaczmy jeszcze tego Short Fuse Case'a na Jesterze. Okej, będzie Redline, jest to drugi najlepszy przedmiot, a można go trafić w StatTraku, ale niestety nie wypada w StatTraku. P2000 Imperial, no ja myślę, że odpuścimy, a ten Ore Howler Case. Galil Control, a zobaczmy jeszcze Miners Case'a za 128 zł, jedna, otworzę 3. Okej, no pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Ja mam 12. Ja myślę, że jeszcze polecę i otworzę 4% slotter. No na farta niestety nie wjechało i ja myślę, że otworzymy sobie ostateczną skrzynię 3% Dragon Lore na sam koniec tego odcinka. Zobaczmy.
Nie ma. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, a pamiętajcie, jeśli chcielibyście wymieniać swoje skiny, no to mamy stronę Pirate Swap, no i tam wezmę dzisiaj skina dla Was. No i zobaczcie, mamy stronę Pirate Swap, gdzie macie naprawdę spory bank skinów, znajdziecie tutaj dosłownie wszystko. Możecie również wymienić swoje wszystkie przedmioty. No zobaczcie to, macie mega tanie skinki, możecie je wymienić, macie skrzynki, macie przywieszki. Macie oczywiście drogie skiny, to również możecie sobie je zamienić na te przedmioty, które akurat chcecie. Przy pierwszych trade'ach macie bonus nawet do 30 dolców, czyli do jakichś 120 ziko, więc myślę, że się opłaca. No i wiecie co, ja dzisiaj Wam wezmę skinka za 240 zł, bez trade locka. No i zobaczmy, co my tutaj mamy, co mogę Wam wziąć za 240 ziko. Jest fajny digielek. Jest fajna petka, ale myślę, że petką za dużo osób w sumie nie gra, no chyba że na jakimś forcie. Jest kałaszek Let Museo i ma w ogóle wciul naklejek. I myślę, że ten kałaszek nie byłby w sumie taki zły dla Was. 237 ziko. Pamiętajcie, że jeśli Wam zabraknie do wymiany, to możecie sobie kliknąć ten plusik tutaj, wpisać kod vaxes, otrzymacie plus 35% wpłaty. No i płacacie blikiem przykładowo 100, dostaniecie 135, w skinach macie powiedzmy 200, no to macie łącznie 335 ziko i możecie sobie wziąć coś za 335 ziko. A ja Wam biorę tego Akalet Museo, no i biorę go od razu. 240 ziko dzisiaj dla Was, żeby wygrać tego kałaszka, musicie zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj jedna łapeczka to będzie 44 grosze, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale. Nie masz suba, no to niestety, ale nie otrzymasz skina. A pamiętaj, że to sprawdzam wchodząc na Twój kanał. No jak widzicie, oferta wymiany od razu już jest, mogę ją potwierdzić. Wiadomo, będę miał 7 dni trade locka, no i po 7 dniach dopiero będę mógł Wam tego kałaszka wysłać. Ma zajebiste naklejki. No i żeby wygrać tego kałacha, musisz napisać: dzisiaj w komentarzu ocenisz swojego skilla z kałaszka. Po prostu oceniasz swojego skilla, bierzesz pod uwagę full auto, heady, one tapy, po prostu jak Ci się gra kałaszkiem i po prostu oceniasz swoje umiejętności z kałaszkiem. Myślę, że od 0 do 10. U mnie, no nie będę się aż tak mega chwalił, ale myślę, że 9 na 10. To jest moja ulubiona broń, jedna z najlepszych, ale ja akceptuję wymianę. No i kałaszka mam, dzisiaj kałaszek dla Was, a to by było na tyle. Na razie.